Cześć dziewczyny! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o jednym z moich absolutnie ulubionych składników aktywnych, jakim są kwasy. Dlaczego tak bardzo je lubię? Dlatego, że kwasami jesteśmy w stanie zrobić ze skórą cuda, dosłownie cuda. Pod jednym warunkiem, trzeba wiedzieć, jak tych kwasów używać. Także zapraszam serdecznie. Kiedy mówimy o kwasach w pielęgnacji, to tak naprawdę mamy na myśli całkiem sporą grupę składników aktywnych, bo pamiętajcie o tym, że kwas kwasowi nierówny. Kwasy dzielimy na trzy grupy: kwasy A H A, B H A i P H A. Jeśli chwo-, jeśli chodzi o kwasy A H A, to tutaj mamy takie kwasy jak zapewne znany Wam bardzo dobrze kwas migdałowy, kwas glikolowy, szikimowy, cytrynowy, winowy, mlekowy. W grupie B H A mamy kwas salicylowy i kapryloilosalicylowy, tak zwany kra-, kwas L H A. No i mamy jeszcze grupę kwasów P H A, czyli kwas laktobionowy i glukonolakton. To są kwasy najbardziej łagodne, łagodnie działające na skórę, co nie znaczy, że nie dają nam na skórze efektu. Absolutnie nie. Kwasy zostały podzielone na te trzy grupy nieprzypadkowo. Kwasy z danej grupy działają na skórę podobnie. Podobnie, co nie znaczy tak samo. Zakładam, że skóry wrażliwe, skóry suche znają grupę kwasów P H A, bo one są bardzo dla tej grupy rekomendowane. Kwas laktobionowy i glukonolakton działają na skórę delikatnie złuszczająco, ale działają również nawilżająco. Tak jak powiedziałam, są bardzo dobre, wskazane dla skór wrażliwych. Jeśli chodzi o grupę kwasów B H A, no to oczywiście króluje tutaj kwas salicylowy, absolutnie znany i za-, zakładam, że wielbiony przez wiele skór z problemem trądzikowym, skór przetłuszczających się. To są, to jest bardzo dobry kwas dla tego typu skór. Natomiast jeśli chodzi o kwasy z grupy A H A, to jest to najbardziej bogata, liczna grupa kwasów. One rzeczywiście działają na skórę złuszczająco, działają również nawilżająco, natomiast tutaj znajdziemy wśród tych kwasów największe różnice, bo kwas mlekowy to jest kwas, który działa na skórę łagodnie, on nam będzie delikatnie regulował wydzielanie sebum, ale będzie tę skórę również nawilżał i będzie ją ładnie rozjaśniał, a już kwas glikolowy to jest kwas, którym bardzo efektywnie i fajnie możemy podziałać na przykład na przebarwienia, na przykład na zmarszczki, ale to jest jednocześnie kwas, który jest kwasem dosyć mocnym. Przez to, że kwas glikolowy ma małą cząsteczkę, która szybko penetruje, jeśli chodzi o skórę, to rzeczywiście może się zdarzyć, że dla niektórych skór będzie to kwas drażniący, zwłaszcza w tych wyższych stężeniach. Dlatego zwracam Waszą uwagę, że tak jak powiedziałam na początku, Kwas kwasowi nierówny. Dobierając kwas do problemu skóry, musimy po pierwsze zdawać sobie sprawę, jaką mamy skórę i na jaki problem chcemy działać kwasami. Po drugie, odpowiednio dobrać dany kwas do problemów naszej skóry. Żeby dojść do tych dobrych, bardzo dobrych, czy wręcz fenomenalnych efektów, jakie jesteśmy w stanie uzyskać kwasami na skórze, musimy pamiętać o trzech kwestiach. Po pierwsze, kwas albo kwasy muszą być dobrane do problemu skóry, na który chcemy działać. Po drugie, należy wiedzieć, jak tego produktu z kwasami używać. I po trzecie, cała pielęgnacja powinna być dobrana do składników aktywnych, jakimi są kwasy. Jak dobrać kwasy do problemu skóry? Ja tutaj muszę Wam powiedzieć, bardzo lubię działać produktami, które łączą w sobie różne kwasy, właśnie dlatego, że ze względu na to, że każdy kwas działa trochę inaczej, jesteśmy w stanie bardziej efektywnie działać takimi produktami, które zawierają nie tylko jeden kwas, ale kilka kwasów. Oczywiście można, jeśli masz produkt, który zawiera jeden kwas, to jak najbardziej możesz włączyć do pielęgnacji inny produkt, który zawiera inny pojedynczy kwas lub mieszankę kwasów. Jeśli Twoja skóra jest skórą tłustą, trądzikową, zaskórnikową, to na pewno w Twojej pielęgnacji powinien znaleźć się kwas salicylowy, kwas migdałowy, szikimowy, również mlekowy, choć on tutaj na te problemy zadziała najsłabiej. Jeśli chodzi o skóry z przebarwieniami, o skóry ze zmarszczkami, czyli takie, u których chcemy działać na opóźnienie efektów starzenia, to ja bardzo lubię działać, jeśli chodzi o działania łagodniejsze, kwasami P H A, czyli kwasem laktobionowym lub glukonolaktonem, a jeśli chodzi o takie mocniejsze działanie, to dobrze nam się tutaj sprawdza na przykład kwas glikolowy, również migdałowy. Jeśli chodzi o skóry wrażliwe, skóry naczyniowe, no to na pewno te skóry, czy właścicielki tych skór powinny spojrzeć w stronę gru-, w stronę kwasów P H A, czyli kwasu laktobionowego i glukonolaktonu. Jak wprowadzać produkty z kwasami do pielęgnacji? Ja jestem wielką zwolenniczką łagodnego wprowadzania produktów kwasowych, właśnie dlatego, żeby uniknąć ewentualnych skutków ubocznych. Tak więc jeśli masz produkt kwasowy, który wprowadzasz do swojej pielęgnacji, to zrób to jeden lub dwa razy w tygodniu, tyle na początek wystarczy. Obserwuj Twoją skórę, jak reaguje na dany produkt kwasowy i jeśli jest taka potrzeba, możesz zwiększyć częstotliwość stosowania tego produktu kwasowego. Ja nie jestem absolutnie zwolenniczką, wręcz swoim podopiecznym zabraniam stosowania codziennie kwasów w pielęgnacji. Uważam, że w ten sposób możemy łatwo przestymulować skórę.
Skóra potrzebuje nie tylko złuszczania, nawet jeśli ono jest łagodne, potrzebuje również, również zadbania o inne procesy, które w niej zachodzą. Tak więc, tak jak mówię, bez względu na to, jaki to jest produkt, jak łagodne stężenie kwasów zawiera, ja jestem zwolenniczką tego, żeby tych produktów nie stosować w pielęgnacji codziennie. Jak dopasować resztę pielęgnacji do składników aktywnych, jakimi są kwasy? Tutaj nie możemy zapominać o tym, że kwasy, działając na skórę złuszczająco, wymagają tego, żebyśmy zapewniły tej skórze nawilżenie i odbudowę bariery hydrolipidowej. To znaczy, że kiedy masz w swojej pielęgnacji jakiś produkt kwasowy, pamiętaj o tym, żeby tę skórę nawilżać, żeby postawić również na składniki łagodzące, takie jak pantenol, alantoina, takie jak wyciągi chociażby czy ekstrakty z wąkroty azjatyckiej. Świetnie sprawdzą się ceramidy, świetnie sprawdzi się kwas hialuronowy i jego pochodne jako składniki nawilżające. Chodzi o to, żeby pamiętać o tym, że z jednej strony działamy aktywnie, czyli złuszczamy skórę i regulujemy dany problem ze skórą, jaki mamy i robimy to właśnie wykorzystując kwasy, czyli działamy na przykład na zmarszczki, na przebarwienia, na trądzik, ale z drugiej strony koimy tę skórę, nawilżamy tę skórę, dbamy o jej barierę hydrolipidową i wtedy ta pielęgnacja daje nam właśnie te efekty, o które nam chodzi, czyli skóra nie jest podrażniona, skóra potrafi sobie poradzić ze złuszczaniem, skóra idzie nam do przodu. Ja to w ten sposób lubię nazywać. No to porozmawiajmy sobie o produktach, które zawierają kwasy. Na początek mam dla Was tonik V-Better. To jest produkt, który zawiera w swoim składzie między innymi kwas mlekowy. Ja bardzo lubię ten kwas. On działa łagodnie na skórę, nawilżająco, ale jednocześnie swoje robi. Znajdziemy tutaj również kwas glikolowy i ekstrakt z kory wierzby białej, a więc naturalne źródło kwasu salicylowego. Dla jakich skór ten tonik się sprawdzi? Na pewno dla skór poszarzałych, skór, które potrzebują takiego rozjaśnienia kolorytu. Sprawdzi się również dzięki obecności kwasu glikolowego przy skórach, które potrzebują rozjaśnienia przebarwień i działania na zmarszczki, czyli jakby potrzebują działania opóźniającego efekty starzenia, ale nie takiego mocnego. To będzie łagodniejsze działanie, ale równie skuteczne. A teraz coś dla skór, które potrzebują tę skórę rozjaśnić, zniwelować widoczność przebarwień, wyrównać koloryt. To jest produkt Pyunkang Yul. Zawiera w swoim składzie niacynamid, zawiera również glukonolakton i kwas cytrynowy. Fantastyczna um, formuła tego produktu, leciutka, nawet nie tyle żelowa, co bardziej taka wodna, fantastycznie szybciutko się wchłaniająca. Produkt do mycia, tym razem żel z V T Cosmetics, zawierający między innymi kwas kapryloilosalicylowy oraz glukonolakton, ale zawierający również składniki kojące, To widać, kiedy spojrzymy na ten produkt. On jest ym, kremowy, taki naprawdę bardzo przyjemny dla skóry. Ja nie jestem zwolenniczką stosowania produktów myjących z kwasami każdego dnia. Pamiętajcie o tym, yy, zwracajcie na to uwagę. Natomiast ten produkt na pewno bardzo dobrze sprawdzi się dla osób, które mają problem z zaskórnikami, mają zmiany trądzikowe na ciele. Mówię tutaj na przykład o dekolcie, mówię o plecach. Wtedy, jeśli chodzi o mycie, spokojnie można tego produktu używać. Myślę, że przyniesie efekt. Pamiętajmy też o tym, że kwas kapryloilosalicylowy ma większą cząsteczkę niż kwas salicylowy, a więc będzie łagodniej działał na skórę. Kolejny tonik w naszym dzisiejszym zestawieniu. Tonik, który zawiera w swoim składzie kwas cytrynowy i glukonolakton, a więc dwa delikatne, łagodnie działające na skórę kwasy, co nie znaczy, że nie robiące tego, co powinny, absolutnie nie. Produkt dobry właściwie dla każdej skóry. W składzie również ekstrakty między innymi z wąkroty azjatyckiej, ale także betaina, alantoina, pantenol, a więc fantastyczne składniki nawilżające, kojące, łagodzące skórę. Powiedziałabym, że jeśli jesteś osobą, która chce wprowadzić dopiero kwasy do swojej pielęgnacji, potrzebujesz łagodnego działania, być może obawiasz się mocniejszego produktu, to jak najbardziej możesz zacząć od tego toniku. Jak go stosować? Wylewasz go na dłonie, wklepujesz w skórę twarzy i przechodzisz do dalszych etapów pielęgnacji. Produkt z Heimish zawierający trzydziestoprocentową mieszankę kwasów. trzydzieści procent to już jest produkt, który jest mocny i ma silne działanie na skórę. Zwracam na to uwagę właśnie dlatego, żebyście nie były zaskoczone i żebyście pamiętały o tym, że to jest produkt, który absolutnie wprowadzacie do swojej pielęgnacji łagodnie, to znaczy raz w tygodniu. Patrzycie, jak reaguje skóra i dopiero po jakimś czasie stosowania, czyli minimum dwóch tygodniach, dwóch, trzech, czterech tygodniach, jeśli zauważycie, że ten produkt działa na Waszą skórę pozytywnie, to wtedy możecie zwiększyć częstotliwość stosowania do dwóch razy w tygodniu. I teraz składniki aktywne, jeśli chodzi o kwasy, to jest kwas glikolowy w wysokim, ponad dwudziestoprocentowym stężeniu. Mamy tutaj również kwas mlekowy, który będzie łagodził, będzie nawilżał i mamy kwas salicylowy. Dla kogo jest ten produkt? Przede wszystkim dla osób, które mają dobrze zadbaną skórę. Pamiętajcie o tym, że to jest właśnie taki produkt, który oprócz działania kwasowego potrzebuje bardzo intensywnych działań związanych z nawilżaniem i odbudową bariery hydrolipidowej. Natomiast jeśli chodzi o problemy, na które ten produkt zadziała, Przetłuszczanie się skóry, trądzik i zaskórniki, przebarwienia. Jeśli potrzebujecie takiego odświeżenia skóry, tak jak mówię, ze względu na takie problemy jak trądzik, ze względu na takie problemy jak przebarwienia, albo chcecie po prostu mocniej podziałać kwasami na swoją skórę, na przykład w celu opóźnienia efektów starzenia, to ten produkt to będzie ten, który możecie wypróbować. Natomiast, tak jak mówię, łagodnie i ostrożnie, ponieważ jest to produkt, który zawiera wysokie stężenie kwasów. Ma kolor czerwony, więc tutaj skojarzenie z peelingiem krwawym będzie właściwe, ale przede wszystkim pamiętajcie o tym, żeby łagodzić po tym produkcie, koić po tym produkcie, nawilżać po tym produkcie skórę. Kolejny produkt z marki Heimish, tym razem bardzo ciekawy produkt łączący właściwości kwasów z grupy A H A, B H A i enzymów. Mamy tutaj kwas cytrynowy, mamy kwas salicylowy i mamy bromelainę, czyli ekstrakt z ananasa. Produkt ma w nazwie scrub, co od razu skojarzyło mi się z jakimiś drobinkami, ale absolutnie się tego nie obawiajcie. Jest to produkt kremowy, nie ma tutaj żadnych drobinek złuszczających. Nakładamy na skórę, masujemy skórę, można na chwilę zostawić na skórze, następnie obficie spłukujemy wodą i nakładamy pielęgnację nawilżającą. To jest bardzo istotne, żeby ten potencjał z tego produktu uzyskać, także po zmyciu nałóżcie produkt nawilżający. Dla jakich skór? Dla skór, tak jak mówię, które, dla skór, które potrzebują rozjaśnienia, wyrównania kolorytu, dla skór, które chcą działać na przebarwienia, ale takich również skór, które mają problemy zaskórnikowo-trądzikowe. Dziękuję za dziś. Dajcie znać w komentarzach pod filmem, jakie kwasy Wy stosujecie w swojej pielęgnacji i jakie kwasy najlepiej Wam się sprawdzają. Do zobaczenia.